Witamy z powrotem. Jeszcze trochę bardziej pobawiłem się w opcjach, włączyłem większą rozdzielczość.
Gotów.
Nie wiem, jak to będzie, jak to wpłynie na jakość filmiku.
W porządku.
Zobaczymy. Co najwyżej wczytam zapisany stan gry. I nagram wszystko od początku. Tak, skoro już mamy tą całą leczniczą miksturę, teraz możemy ją zanieść temu całemu biednemu Reigowi.
W porządku. W porządku. Zrobione, zrobione. Zrobione. Zgoda.
Przydałby mi się leczniczy wyciąg Magdara. Oto mikstura leczenia powinna pomóc, wypij ją. Dzięki, na zdrowie, Erk. Tfu, ci przeklęci alchemicy mogliby nauczyć się sporządzać mikstury, które smakują jak krasnoludzkie piwo, a nie jak pomyje z rynsztoka. Wygląda na to, że pojawisz się w Targos we właściwym czasie. Jeżeli pomożesz nam tropić gobliny, będziemy wdzięczni za wsparcie. Musimy odpocząć. Bla, bla, nie. Nie musimy odpocząć.
Załatwione.
Ruszamy dalej.
Załatwione. Już się robi.
Mamy parę goblińskich głów do ścięcia.
Już się robi. W porządku. Załatwione.
To jest parę beczek, no ale nic ciekawego w nich nie ma.
Zrobione.
Tam parę toporów, takiego perełek.
Załatwię to.
O, witaj.
Zrozumiałem.
Przeklęte gobliny. Wydaje mi się, że nieważne w jaki zakątek świata byś szedł, zawsze tam są. Kim jesteś? Stoisz po stronie Targos? Jesteśmy poszukiwaczami przygód z Luskan. Właśnie przypłynęliśmy do Wrednej Jędzy i okazało się, że Targos zostało zaatakowane. Wygląda na to więc, że przybywasz w samą porę. W Targos brakuje porządnych mieczy, ale uwaga, w pobliżu jest więcej tych skalnych pełzaczy, więc miej się na baczności. Sam zabiłeś te wszystkie gobliny? Tak, wciąż mam dość krzepy i ognia. Kiedy złapałem ich na próbie podpalenia mojej łajby, oczy wypłynęły mi krwią. Spędziłem zbyt wiele czasu na rzeźbieniu tej skorupy, żeby pozwolić, żeby zabrukał jakiś goblin. Więc jesteś budowniczym statków? Imię już brzmi Jorun Tamewater, a życiorys możemy wymienić innym razem. Póki co jest parę goblińskich mogił, co potrzebują się wypełnić. Zgoda, uważaj na siebie, Jorunie. Będę, ty też na siebie uważaj, jeśli trafisz na jakieś gobliny, będzie ich zbyt wiele dla ciebie, po prostu poprowadź je z powrotem w tą drogę, ja wspomogę twoje żelazo swoim. Między nami wyprawiamy je z powrotem do ich dziur. Brzmi nieźle, bywaj, Jorunie.
Załatwię to.
Propos goblinów.
Zgoda.
Dobra.
Dla ciebie to już koniec.
Kusze na początku to jedne z najbardziej efektywnych broni.
Jestem. Zrobione. Zrobione.
Jeżeli jeszcze nasza postać dysponuje jako taką zręcznością, to będziemy nimi wymiatać.
Załatwione. Załatwię to. Już się robi. W porządku.
Parę tarcz się przyda jeszcze.
Załatwię to.
Tak już mówiłem, w tych beczkach nie ma nic ciekawego.
Już się robi. Załatwię to.
To jest ta cała gospoda pod wilkiem.
Zgoda. Zgoda.
Dobra, wejdziemy do tego domu, zobaczymy, co tam jest.
Zgoda. Załatwię to. Zgoda. Zgoda. W porządku.
Nic.
Dobrze. Zobaczę, co da się zrobić. Dobrze.
Aha, pułapka.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Coś długo zajęło jej wykrycie, ale nasz łotrzyk może ją rozbroić.
Proste. To łatwe.
Pułapka unieszkodliwiona.
Zobaczę, co da się zrobić. Dobrze.
I teraz możemy już bez obawy to otworzyć. Zobaczmy. Zbroja skórzana ćwiekowana, hełm. Ciężka kusza przyda się. I młot bojowy.
Zobaczę, co da się...
Niepotrzebny nam.
Proste. Zobaczę, co da się zrobić.
Znowu kolejna zbroja. I mikstura jakaś.
Chyba.
Miksturę możemy dać naszemu magowi. Mikstura ochrony przed złem. Postać, która wypiła miksturę, znajduje się pod wpływem zaklęcia ochrony przed złem. Ciężka kusza. Przyda się na razie naszemu magowi. Trochę bełtów. Trzymaj. I dla paladyna damy skórzaną zbroję ćwiekowaną. On ma najmniej KP, przyda mu się. Magu, trzymaj kuszę. No i ruszamy dalej.
W porządku. Zrozumiałem. W porządku.
Hedron, Hedron.
Już się robi. Zrobione.
To chyba dochodzi z tej chaty.
Załatwione. Zgoda.
Być może potrzebują paru poszukiwaczy przygód.
W porządku. Załatwione.
W porządku. W porządku.
No, część naszej drużyny została na zewnątrz. Parę goblinów do
Zrobione.
To wszystko?
obicia.
Dobrze.
Atakować.
Świetnie.
W porządku. Zobaczę, co da się zrobić. W porządku.
Rzekł raz lisek do zająca. Giń, durniu.
To nasz Bart.
Zrobi się.
Już się robi. Zrobione.
Zbieramy cokolwiek mieli.
Załatwię to.
I oto ta piękna dziewica potrzebowała naszej pomocy.
Zrobione. Załatwię to.
Co robicie w moim domu? Wynocha. Proszę o spokój się, nie chcemy... Chcemy ci zadać tylko kilka pytań. Och, czyżby mogę przysiąc na mrozy doliny, że z przyjemnością opuścicie mój dom. Wynocha, wynocha, zanim wykopię wasze tyłki stąd do Bermen. Obrzydliwi złodzieje. Nie jesteśmy rabusiami, właśnie przypłynęliśmy na wrednej jędzy jako posiłki dla Targos. Wredna jędza? To ci ta łajba mojego synalka. Czy chcecie mi powiedzieć, że Hadren, ten fałszywy, zawszony kotur, nawet nie zadał sobie trudu, by stoczyć się ze swojej łajby i uratować własną mateczkę? Żałuj tego dnia, kiedy wypchłam go na świat. No, więc nie jest to dziewica, ale dalej potrzebowała ratunku. Wypchłam, ciekawe zajęcie. Najlepiej będzie, jak powiecie mu, że ze mną wszystko w porządku. Jeszcze zacznie się denerwować, potem zacznie pić, potem będzie miał kaca. No, logiczny porządek. Zanim odejdę, powiadomimy go, bywaj Firto.
Jakieś załatwione.
Wynosimy stąd w takim razie. Ta, nie dziewica nie jest zbyt miła.
Już się robi.
Tak zdążyliście zapewne zauważyć.
Zrobione. Zgoda. Zrozumiałem.
Nie będzie z tym problemu.
Tutaj chyba było coś ciekawego w tym domku.
W porządku.
Nie.
Proste.
W takim razie w tym.
Zrozumiałem. Załatwione.
Nie. To idziemy dalej.
Zrozumiałem.
O, jakiś łuk, strzały.
Załatwię to.
Z pewnością się przydadzą.
Załatwię to. Zgoda. Zrobione.
Te damy naszemu bardowi.
W porządku. Już się robi.
Wstać, jesteście z nami czy przeciwko nam? Stoimy po stronie Targos i właśnie przypłynęliśmy na wrednej jędzy, więc trzymajcie swoje miecze w pogotowiu. Gobliny grasują po mieście, nie wiadomo nic o ich sile, ani o tym, jak sforsowamy mury. Bardzo możliwe, że uzyskały pomoc od kogoś z wewnątrz miasta. Zostałem przydzielony do ochrony doków przy pobudce Dualana i mam go strzec przed goblinami. Jednak obawiam się, że jeśli posiłki wkrótce nie nadejdą, jakaś banda goblinów na pewno się ze mną zainteresuje. Zostań tu i pilnuj doków, a my zobaczymy, co da się zrobić z goblinami.
Zrobione. W porządku.
Bardziej zacznij śpiewać. A reszta naszej drużyny zacznie się anihilacją.
Załatwione.
Myślę, że mogę wykonać twą...
Goblin łucznik zdejmij go.
To łatwe.
No.
Potrzebujesz mnie? Dobrze?
Słucham. Zgoda. Bogowie, dodajcie mi sił. W porządku.
Kolejna Tarcza.
Zrozumiałem. Już się robi. Już się robi. Załatwię to. Załatwione. Zrozumiałem. W porządku. Załatwione. Zamieniam się w porządku. Załatwione.
No i tutaj kolejna taka ukryta znajdźka jakby.
Załatwię to. Już się robi.
Ale nic ciekawego.
Załatwię to. Już się robi.
Przepraszam, że tak trochę FPS-y spadły, to pewnie przez tą latarnię.
Załatwię to. Zrozumiałem. Zgoda.
Chyba wrócę do rozdzielczości 800 na 600, gra zdaje się, że działać znacznie wolniej.
Załatwię to. Załatwione.
W rozdzielczości 1240 768.
Załatwione. Już się robi. Załatwione. W porządku.
Okej. Nałóż ten hełm, będziesz jakoś wyglądał. Tu masz parę strzał. Dla niego się przydadzą. I tu jest łap za tarczę.
Załatwię to. W porządku. Tak?
W czym mogę pomóc? Bogowie, dodajcie mi sił.
Zgoda. W porządku. W porządku.
Idziemy dalej, trochę goblinów. To tamto. Maczuga, jedna ze słabszych broni w grze.
Zgoda. Załatwione.
Szmelc.
Zrozumiałem. Zrobione. Zgoda. W porządku. W porządku.
O, tu jest jakiś domek, do którego jeszcze nie wszedliśmy.
Zgoda. Już się robi.
No?
W czym mogę służyć?
To łatwe.
Parę goblinów, jakaś skrzynia.
Możesz nam... To łatwe.
Lepiej poszukaj, czy nie ma pułapek.
Zrobione. Już się robi. Zrobione. Załatwię to. Zgoda. Zgoda.
Uuu, 100 złota. Przyda się.
Załatwione.
No, jego obecnemu mieszkańcu już raczej się nie przyda.
Zgoda. Zrozumiałem.
Idziemy dalej.
Zrozumiałem.
Idziemy powiadomić kapitana, że jego matka
Zrobione. Załatwione. Zrozumiałem. Już się robi.
jest cała i zdrowa.
Załatwione.
Załatwione. Załatwione.
Miałem nadzieję, że wrócicie. Co słychać w dokach? Nawet Magdar nie pojawił się, by ze mnie zedrzeć, a i zwykle przysyłał na wpół pijanych herlaków, by pomogli mi wyładować towar.
Miasto zostało zaatakowane przez gobliny, lepiej zostań na statku.
Gobliny? Na północne wiatry. Miasto jest atakowane?
Jeszcze nie wiemy. Nie. Dobre pytanie, powinieneś natychmiast wypłynąć, w Targos nie jest już bezpiecznie.
A moja matka... Nie mogę jej tu zostawić. Wiem, trudna z niej kobieta, ale moglibyście sprawdzić, czy nic jej nie dolega?
Już u niej byliśmy, kilku goblinów wdarło się do niej do domu, ale zajęliśmy się nimi i uratowaliśmy ją.
Bądźcie błogosławieni. Wielkie dzięki. To okrutna kobieta z zacięciem rozbójnika, ale i tak nie życzę jej źle.
Atak goblinów z pewnością ją przestraszył, jeśli użyła ostrych słów, zapewne powodowało z nią strach, nie złość.
Proszę, weźcie to. Przynajmniej tyle mogę zrobić za wypożyczenie waszych mieczy w jej obronie. Szczególnie, że od niej też nieźle się wam dostało.
Zasady mojej wiary zabraniają przyjmować takiej ilości pieniędzy, pomogliśmy jej z przyjemnością i to powinno wystarczyć. No cóż, nauczka na przyszłość.
Zrobione.
Nie rozmawiaj paladynem.
Załatwione.
Masz od tego barda.
W porządku. W porządku.
Bard z pewnością by nie przepuścił takiej kasy.
Już się robi. Już się robi. Zrozumiałem. W porządku. W porządku. Już się robi. Zrobione. Zrozumiałem.
Stać, ktoś ty! Jesteśmy poszukiwaczami przygód z Luskan. Co tu się dzieje? Lepiej uważaj, w tym magazynie czyha banda goblinów. Zamierzam się z nimi rozprawić, ale czekam na najemników z Wilka Morskiego. Czas lecieć, a jeżeli ci najeźdźcy wzniecą ogień w magazynie, to mogą przy okazji puścić z dymem doki wraz ze statkami. Najemnicy z Wilka Morskiego? Tak, ostatnio widziano ich w tawernie pod Wilkiem Morskim, a przecież Ulbrek dobrze im płaci i my tutaj potrzebujemy ich wsparcia. Te moczymordy musiały usłyszeć sygnały alarmowe, ale lękam się, że teraz śpią w pustych beczkach po winie. Bla, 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 bla.
Zrobione.
Ci cali najemnicy, jak można się łatwo domyśleć, więcej gadają niż w rzeczywistości robią.
Zgoda. Zrozumiałem.
Gdybyśmy do nich poszli, tylko by nas wyśmiali.
Już się robi.
Jedyne, co możemy zrobić, to przekonać go,
Zrobione.
Wróciliście. Czy przyprowadziliście ze sobą bandę żelaznej obroży? Zapomnij o bandzie żelaznej obroży. Pozwól, że sami zajmiemy się tymi goblinami. Wy, czy wy kiedykolwiek widzieliście bitwę? Potrzebujemy tu weteranów, a nie szczeniaków udających żołnierzy. Pozwól nam się zająć tym magazynem, a zobaczcie, jak dobrze udajemy żołnierzy. Dobrze więc, może Tymora ześle łaskę na wasze miecze. No i czas działa na naszą niekorzyść, ale gobliny zamknęły drzwi od środka, będziecie musieli je wyłamać. Nie ma klucza? Nie będziecie musieli wyważać drzwi za pomocą broni, chyba że płynie w waszych żyłach krew złodziei z Luskan. Wtedy możecie spróbować otworzyć zamek. Bla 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 bla. Jak myślisz, ile tych potworków czai się w magazynie? Nie wiem na pewno, ale sądzę po strzałach, które śmigały mi koło uszu, gdy goniłem gobliny, tutaj mają co najmniej jednego łucznika w swoich szeregach. Najpierw spróbowałbym usunąć takich łuczników, najlepiej z pewnej odległości. Może chcielibyście pozostawić rannych członków swojej drużyny albo czarodziejów poza magazynem, podczas gdy reszta załogi rozniesie to miejsce. Człowiek może łatwo zginąć od strzały, zanim nawet dowie się o obecności łucznika. Czasem rozsądniej jest się rozdzielić. Świetnie, spróbujemy więc otworzyć te drzwi. Odsuń się. No, całkiem mądra porada, ale nasz mag ma 6 HP.
Zrozumiałem.
Nasz bard ma 7 HP. Myślę, że jako tako dadzą sobie radę.
Zgoda.
Szybki zapis i wracamy za chwilę. Czyścimy magazyn.